Cześć, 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 tutaj Pitagoras i dzisiaj witam was w Deszczolandzie.
Ze mną.
Tak, z nim. Okej, tyle byłoby, nie mówię już kim jesteś, bo każdy wie kim jesteś.
Ja. A, no i po, w poprzednim odcinku szukałem pieska właśnie.
Tak.
I jej.
I ponieważ, poczekaj, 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 ja to, ja to już wyjaśnię, bo okej, tak.
No, ja szukam zwierzęcia, żeby go zabić i zjeść.
Nie. Ponieważ już, no, znalazłeś tego psa, co prawda po tym jak już kończyłem odcinek, ale okej, nie zrobi, nie powiedziałem dokładnie tych twoich głupich zasad, więc masz ten durny kupon. To jest najśmieszniejsze, że masz go w tym odcinku.
Tak. Co?
<laughs> Jaki masz szeroki asortyment?
No nie!
Całe dwa te mięska, jedno te mięsko, dwa te mięska.
Tam jest chyba jakieś zwierzę, oby mnie nie zdradziło i dało mięso.
Nie zabijaj zwierzaczków, masz dzisiaj kupon.
Kiedyś grałem sobie na survivalu, była świnka, miałem pół jedzenia, a bardzo dobre rzeczy. Zabiłem ją, nie dała mi ani trochę mięsa.
O, zjadłem.
Kurczak, to moja jedyna szansa.
Zabijesz siebie? Kiedyś przecież jesteś kurczakiem, znaczy byłeś kurczakiem.
Byłem. No właśnie, stare, złe czasy.
No właśnie, zachowujesz się jak, jak się zachowuje.
Dobra. A piesek też dawał? Dobra, to pokażesz mapę? Proszę.
No
Chcę wiedzieć, w którym kierunku mam iść. Chodźmy, Wiesiu.
I tak za chwilę będzie noc, znowu zginiesz.
Nie zginę, a jak się zginie, to piesek ciebie gubi i już go nie będziesz miał?
Ty wiesz co, ja tego jeszcze nie sprawdzałem.
Hmm, ciekawe, dobra, ja muszę do ciebie wracać, żeby szybko wykorzystać kupon.
Takie, takie ci.
Po co gdzieś spać beze mnie?
A, a to, tak, tak, tak sobie. Właśnie, a tam jest moje drugie łóżko. Ale się fajnie siedzi w tym pytaniu.
Kurczak, nie, nie mogę go zabić, muszę iść naprzód.
No idź, patrz, patrz ile masz jedzenia. Dam ci świeże oczko z pająka.
Muszę iść. Dobra, a pokażesz mapę jeszcze raz ostatni, by się upewnić, czy...
Wyrwane jeszcze... Ale wyrwane jeszcze, jeszcze tej, tej nocy poprzedniej, nie? Tej nocy poprzedniej. Jest, jest, jest takie świeże, normalnie trucizna najlepsza.
Ale mi nie o to chodzi, ja chcę prawdziwe jedzenie, które wygrałem.
Ale poczekaj chwilę, tutaj sobie zrobię taki bar, taki pseudo, <laughs> potem to usunę, nie?
Dobra, jakie są granice, bo powiedziałeś, że jakieś granice są tego jedzenia.
No coś tam się wymyśli.
Bo chyba wszystkiego nie mogę ci zabrać.
A czy tak, ran, barana będę robił farmę, no to może jeszcze zdążysz coś wziąć. Nie wiem, przydałby się pająk. A ja, weź mi trochę nici ogarnij, bo ja chcę zrobić wędkę. O, już mam jedną, chyba trzy, dwóch czy trzech potrzeba.
Nie wiem. Nie, poczekaj. Do wędki trzeba... Yy, a, wiem! Trzeba trzy patyki i dwie niecie.
Dwie niecie, okej.
Nicie to A, szkieleton.
To fajnie, że dwie niecie tylko potrzeba. Co? <laughs>
Pokaż mapę. Już przez niego trz-, chyba dwa albo trzy razy zginąłem. Gdzie ja idę?
<laughs>
Dobra. O, jakiś wilk właśnie naskoczył na owce. Dobra, szybko. Ech. Powitaj mnie z godnością. Wygrałem kupon.
Dzień dobry, jesteś moim pierwszym klientem. Ej, nie ruszaj się. <gasps>
Pomóż mi!
Nie, o ty.
No weź, uderzyłeś mojego piesia!
Ale jak ja mam go nie uderzać?
Pomocy!
<laughs> Ej, za chwilę zabiję twojego psa.
O, piesiu.
Ej, co? O nie, ej, usiadnij go, usiadnij go! Nie, teraz biją się psy!
Usiadnij.
<laughs> Nie, to jak, to jest mój.
Usiadłem go. Gdzie mój pies?
Odszedł na zawsze. <laughs>
Nie! Gdzie mój kupon?
Ale są też plusy.
Gdzie mój kupon?
<laughs> Sta Ej, stań. No dobra.
Bo nie dość, że musisz mi jeszcze kupon, to jeszcze odszkodowanie.
Nie ma szkodowania, to twoja wina, że kazałeś bić tego zombiaka. A ja nie mam skilla w walce. Dobrze o tym wiesz.
Ale...
No. Dobra, nieważne. Więc tutaj jesteś moim pierwszym klientem. Chciałbyś może świeżuteńkie Spider Ej?
Nie.
To zjedz.
Nie, ja chciałbym...
Jak chcesz, to dam ci jabłuszko.
Jakie jabłuszko? A chcę dużo mięsa.
A ja mam tylko jedną sztukę. <laughs> A nie, mam świeże mięsko, prosto z zombiaka.
Zjem... Dobra, dawaj połowę tego, co masz.
Dobra, niech ci będzie. Masz mutton.
Jej, mięso.
<laughs>
Potem je przesmażę. Masz coś jeszcze? Jabłko daj.
Niam, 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 niam.
Dobra, zjem to oko, to dasz mi coś jeszcze do jedzenia? Daj mi kur...
O, creeper! Nie! <laughs> Eee, Cześć, piesku.
Auć! Dobra, a więc gdzie dom? Mam pytanie, gdzie dom?
Nie mam pojęcia.
Wszystko straciliśmy. <laughs>
Ehm, cześć, ty szedłeś tędy, bo widziałem z, tego. Widziałem. Tam jest pająk. I polecam, chodź szybko za mną. O kurde.
O, pamiętam tego pająka chyba.
O kurde, to jest straszne.
Aha, czyli jak, już chyba wiem, jak nazwiesz tego ten odcinek. Coś albo, albo coś za, albo coś y, okropnego z creeperem, albo że, albo coś w stylu, że straciliśmy wszystko.
<laughs> Wiesz co? Najśmieszniejsze to jest to. O, znalazłem na szczęście dom, to pamiętam to wzgórze, tam jest moja farma.
Najśmieszniejsze jest chyba to, że straciłem mój kupon. I pieska.
Eee... <laughs> Straciłeś. No tak, ale nie, naj- najśmieszniejsze jest to, że z twojego domu <laughs> został krater. Ale to aleja kraterów. Wiedziałem, żeby tam chodź.
Dobra, naprawimy. O, tam widać twoje sianko, czyli że jesteśmy blisko.
A ja już jestem w zamku.
Mój domek.
O nie! <laughs> Nawet w tej chwili moje rzeczy! Moja mapa, na szczęście, już myślałem, że jej nie będę miał. Dobry piesek, uratował mnie.
Dobra, jeśli masz deski albo drewno, to dawaj.
Eee, powiem ci prawdę. Jego, jak on w ogóle mnie zabił? Przecież ja miałem taką fajną zbrojkę, kurde, takie spodnie ekstremalne. E, czekaj, ty napraw może ten krater, a ja mam trochę dirtu.
No to daj drewno.
E, a ty, ty masz trochę drewna, <laughs> dobra. Albo nie, dam ci połowę, bo tam ja też teraz sobie trochę zrobiłem. Trzymaj.
Dobra, dzięki.
<laughs> Ej, ale wsadził mój bar!
A.
Tutaj, tutaj stał mój bar kiedyś. Pamiętam. Co tak głosu?
No trudno, no.
O, jest, jest Spider Eye, twoje jedzonko.
Mówi się trudno.
I jest ten Mutton. I... E, o, dodałem ci też te dwa mięsa. E,
Rana, masz de deski brzozowe?
brzoz... Mam trochę drewna brzozowego. Trzymaj.
Nie.
To chyba też było twoje, bo ja, bo ja nie kolekcjonuję śmieci.
<laughs>
<laughs>
Genialnie to ująłeś.
um, a szczerze to chyba było nawet tyle. Ale przy okazji no, mam jak mam śmieci. Zrobię sobie wędkę. O, i nawet, i ponieważ lubię odbiegać od fabuły. Co się stało?
Nienawidzę creeperów.
Co się stało?
Pokaż mapę.
Ale jak? Powstał drugi kri... Powstał...
U mnie... Kurczę, mogę zobaczyć, co u mnie pisało. Wtedy bym się dowiedział, że zabił.
Ale było napisane, że przez Creepera. Tylko jak on by tam wyś się wyszedł?
Wiesz co? Szkoda, że nie da się wyłączyć creeperów.
<laughs> Racja.
Dobra, bierz moje deski szybko, bo jeszcze wiesz, znikną.
Ale się spokojnie, jak zacznę znikać, to wtedy wiem. A potem mam jeszcze drugą część desek. <coughs> Ale, no nie, no po prostu najlepszy odcinek ever. Ale jak ja mam szósty poziom, to, to jaki ja miałem poprzednio, że coś tutaj zostało. To, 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 to przez tylko drobny ułamek się
O, co na ten pająk?
<laughs> Ja już uciekliśmy od niego cztery razy łącznie. Nie, trzy. No trzy. <laughs> Ale czekaj, teraz umarłeś, no jakieś, nie wiem, trzy razy. Znaczy teraz już cztery. Czyli cztery. <laughs>
Umarłem tyle razy, straciłem tyle razy mój kupon.
Nie no, żartuję, że nie mam licznika śmierci. <laughs> E, o wiem! Ja twoje...
Obejrz poprzednie odcinki, się dowiesz teraz wszystkiego.
A, no tak. Mam twoje łóżko, zapomniałem o nim. Chociaż nie wiem, czy to było... Ty serio, to było twoje czy moje łóżko?
Jej, moje rzeczy tutaj są.
Ej, czy my w ogóle...
Nie.
Ale czy my choć raz spaliśmy w tych łóżkach? Bo przecież skoro wywaliło nas na, tam w lesie gdzieś, no to...
Dobra, zabiłem go.
Zrobiłeś go...
A...
Dobra.
Słaby.
<laughs> O!
O, zapomnieliśmy, przez to całe zamieszanie zapomnieliśmy powiedzieć o mojej koszulce.
A no tak. On wymyślił sobie, że zrobi koszulkę. Oczywiście nie użyje żadnego programu czy coś, tylko...
Au.
<laughs> Serio?
Narysuję.
No właśnie, no...
Może wstawić teraz zdjęcie.
Ej, ale tutaj drzwi nie ma!
Wstaw zdjęcie, zanim zginę.
<laughs>
Wstaw zdjęcie.
Nie wstawię zdjęcia, ponieważ... Gdzie on, gdzie on jest?
Drzwi.
Chodź tutaj.
Zamuruj.
Chodź tutaj. O kurde, ile on miał życia. Weź, ty bić szkieletów nie umiesz. No kurde! <laughs> Halo! To jest moja piekarnia tymczasowa, otwieraj to. Otwieraj mój budynek!
<laughs> Zbyt się boję.
O, zabiję.
Ej no. Ej, to własność moja.
Nie ma własności twojej.
Co ty se robisz?
A co wiesz co zrobię? Stanę na twojej głupiej skrzynce yy, i zrobię sobie wędkę.
He, wiesz co? Nie żałuję. A masz dużo... Y, o, masz bardzo dużo derta, to dobrze.
No jak się... Wędkę! Tak się, tak, tak się to stawia? Nie no, nie.
Nie, i odwrotnie.
To jest serio?
To patyki idą na wskos.
A, Już pamiętam. Takie coś. <laughs> Ale ze mnie.
Geniusz.
No, a ja dzisiaj chciałem...
Albo chyba w drugą stronę, ale nie jestem pewny.
Nie wiem, już pamiętam teraz. No właśnie.
No, właśnie.
A ja chciałem dzisiaj na, na, na sobie na P C połowić i co? I, z, z, i właśnie takie coś było.
Ale niestety to się zmieniło w śmierć.
Eee, mam pytanie. Czemu mi ciągle murujesz tutaj? Patrz, ja mam fajniejszy. Chwila, ja przecież, ej, ja przecież nazbierałem dirt, żeby zrobić sobie farmę.
Poczekaj, potem zrobię trzy.
I otwieraj mi w tej chwili, bo ja idę farmę zrobić, póki jest dzień. Jeszcze jakiś kurde ładny dzionek z deszczem cały, po prostu najlepszy. No, no, no. <laughs> Stefan, nie no.
No, <laughs> tak już, tak już jest. Dobra, ale daj, nie, poczekaj, ale daj dużo ziemi, daj, masz bardzo dużo ziemi, daj.
Podziemne przejście! Du, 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 du. Ale ja muszę zrobić farmę.
Ale no weź daj trochę ziemi, no.
Ej, tu jest twoje sianko.
Daj z trzydzieści dwa, o, biorę, biorę, biorę.
Albo to moje sianko. Ej, to sianko było moje, oddaję moje sianko.
A, krówka. Nigdy, je, to tylko jedno siano.
Oddaj moje... Ale ono jest potrzebne do brania krów jako swoją własność.
Dobra, niech ci będzie. Ale no weź, no kurde, jest dzień i pada deszcz, normalnie to...
Dobra, ile potrzebujesz dirta?
Dużo, naprawdę dużo.
Trzymaj łopatę. Eee.
Nie!
<laughs>
Super. Aleja kraterów.
Tak. Wiesz co, może nawet nie, nie będziemy musieli ich y, naprawiać, bo po co w końcu? Ej, dobra.
Zrobimy z tego sobie aleję. Ej no! To, pozostasz mi samemu z tym problemem. Ty, ten zombiak jest miły. Poczekaj, może chce się tylko przytulić. A!
<laughs> Nie polecam się.
Nie przytulas.
Nie polecam się z nim przytulać.
Ja w ogóle muszę uciekać przed creeperami. Najgorsze jest to, że creepery mogą atakować też rankiem. To jest właśnie najgorsze.
A gdzie ja położyłem? A, to jest moje wiadro. To jest znaczy moje wiadro, najważniejsza rzecz w moim życiu. O. A, rybę z obrazem.
Ziemia.
<laughs> A, jest, nie ma deszczu.
Ziemia. Mój kup. Dobra, czyli trudno, na próżno zdobywałem tyle czasu psa.
To się topi. <laughs> Tak, cały poprzedni odcinek szukałeś psa, tylko po sobie teraz zginął. <laughs> Walcząc z, z, ze mną.
Dokładnie. Nie, nie z tobą.
Ale to mój pies go zabił, czyli on musiał uderzyć mnie. A gdzie mam rozdać tą wodę, bo to głupio krążą.
Bo ty go pierwszy walnąłeś, gdy walczyliśmy z creeperem, więc, więc twój pies zaczął cię bronić yy, i walnął mojego psa, więc ten się wkurzył i zaczęła się yy, bójka psów.
Mu, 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 worka psów. <laughs> Dobra, a ja robię moją podniebną farmę, którą miałem zrobić.
Dobra, nie, przynajmniej nie jest tak źle. Naprawdę nie wymagają eksperta. Wszędzie ekspert. Da, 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 ekspert.
A, nie chcę robić, ale tam może zrobię. Nie, nie mam pojęcia, gdzie zrobić fajną farmę. Albo wiesz co?
Zabrakło mi jednej ziemi. Serio, wiesz, że mi zabrakło jednej ziemi?
Serio?
Tak.
<laughs> Ja na ziemi, to sobie zbierz na przykład spod ziemi. Eee.
O, patrz, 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 jaki genialny pomysł zrobię.
No, jak, jak genialnie.
Naprawione. <laughs>
Serio?
Nie. Muszę iść na powierzchnię, gdzie jest niebezpiecznie. A było tak miło.
Dobra, chodź.
Muszę zażądać większej płaty.
<laughs> No. Dobra, tutaj będą fajne drzwi i tutaj sobie robię superową farmę. Normalnie taki będzie wypas.
Y, y, dobra. Jej, naprawiono. Dobra.
<laughs> Trochę masz teraz ciemno w domu.
Co z tego? Mam dwie pochodnie.
<laughs> Gdzie to jest jakiś wod... coś, to się, coś skąd się woda bierze?
W ogóle trzeba zrobić przejście, wejście.
O, już byłem w kraterze.
Tym razem zrobię brzozowe drzwi, bo są bardzo ładne.
<laughs>
Bo wreszcie powinienem chyba zrobić drzwi, wiesz?
A nie robię żadnych nowych specjalnych drzwi, znaczy nowych od roku, które są, bo wolę stare dębowe. O, ile się nagle krów pojawiło.
O, patrz! I teraz można tak robić se.
Zbiory!
Że mam trzy od razu te. I...
O nie. A ja muszę szybko iść coś złowić, bo naprawdę my już tutaj zginiemy.
O, patrz, wszystkie rodzaje kwiatków.
Wiesz, że my zginiemy za chwilę z głodu. Wszyscy. Wszy we dwójkę, wszyscy.
Ja mam na to już sposób. Mam cztery rotem mięcha.
O, ten też już akurat urósł, fajnie.
Niam, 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 niam.
Kurde, best farmer ever. <laughs> Can only sleep at night. Dobra. I teraz...
Nie mogę się ruszyć, bo
<laughs> Ale to nie ma na to wpływu. Bo tak czy siak po prostu głodniejesz. Ile masz jeszcze jedzenia? <laughs> Bo ja troszeczkę no... Zero.
głodnieję.
He?
Jeszcze jeden rotten flesh.
No już coś na pierwszy chleb. Ale do tego zrobię osobny odcinek.
Wiesz co, rotten flesh i ten, i, zwy, i surowy kurczak.
No.
I jeszcze, co tam jeszcze da, ten zatruwało, nieważne. No, to trzeba jeść, kiedy ma się mało jedzenia. Kiedy na przykład masz jakieś trzy kawałki jedzenia tam pokazane, bo wtedy ci nie, wtedy ten głód na ciebie nie działa.
Hmm, coś w tym jest.
Ale wiem, dlaczego to zrobili, bo i tak już jesteś tak głodny, że bardziej być głodnym nie możesz.
Eee, <laughs> nawet.
No dobra. Mam jeszcze prezent, od, mam jeszcze od ciebie prezent.
O nie.
Niam, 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 niam.
<laughs> I teraz przyjdzie akurat creeper i ciebie wsadzi, jak będziesz miał końcówkę życia.
O, żyję. Dobra, patrz, jestem już prawie najedzony. Dobra, szybciej rób tą farmę, ja muszę coś kupować. A właśnie, za co ciebie będzie się kupowało?
<laughs> Za złote monety z, z, z podziemi.
Ah. Robię u siebie kopalnię.
Serio?
Prywatna kopalnia.
Dobrze, będziesz górnikiem. Akurat ci skończyła się łopata, serio.
Ta, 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 ta.
Eee. <laughs> I koniec.
Nie, bo muszę się przygotować, co nie? Muszę zrobić kilof i T P.
Dobra, teraz patrz, ja użyję mojej superowej kosiarki.
E, masz może jakieś marchewki czy coś? Bo by się przydała marchewka czy coś.
Eee, no, a więc nie. <laughs> Powinniśmy znaleźć, w ko- powinniśmy w końcu w jakimś odcinku pójść na poszukiwanie wioski.
Tylko że ja przechodziłem no tę centralną część mapy i jakiś nie ma szans tam.
A właśnie, to wracajmy do koszulki, tak? To wsadzić tą koszulkę? Może nie idzie
Zobaczę się. Może na końcu filmu wsadzę, bo naprawdę jeśli wsadzę na końcu filmu w, w innym programie, to wtedy będzie normalny plik, normalna jakość, a jak wsadzę w środku teraz o, to wtedy będę miał czterysta osiemdziesiąt p i sześćset minut przesyłania.
W sumie.
Więc sorry. <laughs>
Dobra, ja sobie robię już kopalnię, bo od razu mam chrapkę na złoto.
No chrobko na złoto. Nie może być bogatszy ode mnie.
Nie o to chodzi, chcę po prostu mieć z czego żyć. Bo wiecie, jak, wiecie, e, wiecie, że on poprzednio zabierał monetę za dwa chleby?
No i co? Znaczy...
To już, to już y, osiemnaście chlebów i już koniec ze sztabką złota.
No, ale kiedyś było gorzej, bo kiedyś była moneta za jeden chleb. No, nie cały tak jestem miły. Więc potem ja jestem biznesman.
No, teraz muszę to, y, to za, muszę to zamurować, wiesz czemu?
No to trzeba usunąć.
Bo nie zrobiłem drabin.
<laughs> Pogratuluję. Ale trochę...
Wiesz co? Zauważyłeś, że jakoś nam się jeszcze lepiej rozwija po tych wielokrotnych śmierciach?
Nawet. Myślę, że to też sprawa tych dwudziestominutowych odcinków, bo jak było dziesięć, to było też za krótko i wszystko były same głupoty.
No.
I no już jest szesnasta minuta, trzydziesta dziewiąta sekunda, czy czterdziesta druga, nieważne, mam to gdzieś. No i tak po prostu tak, tak dłużej lepiej. A ja idę szybko połowić, bo naprawdę za chwilę zginiemy z głodu.
No.
Weź trochę za mnie żelaza znać, bo potrzebuję fajniejszych butów.
A rany. A to pod warunkiem, że za to żelazo będę mógł coś u ciebie kupić na razie, co nie? Bo wiesz, tak po prostu ci nie dam.
Mhm. No ale sprzedam ci świeżego łososia. O kurde, mam tylko trzy jedzenia. Nie.
Nie zgadnę, zrobisz coś takiego, że tylko ty będziesz mógł łowić.
<laughs> Eee, dobry pomysł.
Albo będę musiał kupić jakąś głupią licencję.
<laughs> Tak. Uwielbiam robić fajne licencje. Mam, mam pytanie, czy już się, czy już się ściemnia, czy coś mam nie tak z, z oczami?
Dirt! Zabrakło mi.
O, czyli się ściemnia. Tak, ryba! Mam rybę, jestem bogaty! Jestem bogaty, mam rybę!
Bogaty! On jest bogaty!
Mam pierwszą rybę. Dało się, zrobiłem.
On ma pierwszą rybę!
<laughs>
Jest pijany, znaczy bogaty.
Pijany? Nie jestem pijany. Codziennie. Co dwa dni.
Nie, i postawię węgiel na patek i będzie świecić. <laughs>
<laughs> Właśnie, weź oświeć, oświeć trochę tymi pochodniami.
Wiesz co powinni zrobić, żeby było bardziej realistycznie?
Za wcześnie.
Że wyjdzie wtedy niezapalona pochodnia, a zapalniczką się ją zapala.
No.
A jeśli się ją zniszczy, to z powrotem jest niezapalona.
No słowo. Powinnam tak zrobić.
O, kurczę, prawie znowu wszedłem bez drabin.
Kurde, dawać szybciej drugą rybę, my zginiemy z głodu tej nocy. Masz coś jeszcze? Bo naprawdę już nic nie mam, trzeba będzie mm, może nawet krowę zabić.
A, to trzeba patyków dużo do drabin.
No znowu za wcześnie, ale ja jestem super łowiczem. Łowiczem, <laughs> jestem łowiczem.
Mam dwie kości.
To dawaj, zrobię mączkę kostną, przyspieszę farmę i będziemy mieli chleb.
Chleb.
Chleb?
Będziemy mieli chleb.
A nie chleb?
Nie.
A czemu nie?
Bo tak mi się chce. To bez sensu.
Szybciej, rybo! No nie no, nic nie złowię. Już się ściemnia! Pewnie akurat ryba prze, przeszła, jak ja się wróciłem. Dobra.
Dobra, teraz muszę szybko zrobić
<laughs>
kamienny kilof. To już zaraz musimy kończyć, co nie?
No tak powoli. Racja. <laughs> Eee, jeszcze jedna ryba.
Powoli. Jej, czyli w odcinku pierwszy łosoś, tak?
Pierwszy łosoś, wiesz, to jest zwykła ryba.
No to po prostu postaw się jako pierwsza ryba do obrazu.
Eee, ty to... Ty serio, nie mogę jej zjeść, bo to pierwsza ryba. I mam jeszcze trzy jedzenia i muszę dojść do domu, już się ściemnia.
Zabij krowę, to jedyne wyjście.
Nie można zabijać krów.
No to trudno, zginiemy.
<laughs> Eee, nie, wiem, szybko wezmę od ciebie swoje łóżko.
<laughs> Zginiemy tu. Ja idę do kopalni i nagle tam się pojawia creeper i mnie wybucha, to by było dobre.
<laughs> No nie no, jeszcze mi telefon dzwoni, akurat oczywiście na filmie. A mi to nie obchodzi, ja muszę skończyć ten odcinek. Dobra, dawaj, koń, ja kończę ten odcinek. Co? No, jak to jest potworem blisko? Ty jesteś, ty jesteś blisko, niestety. Jesteś blisko. <laughs>
Yeah. Poczekaj, muszę postawić. Tak, drabina.
Dobra, dawaj, prześpimy się. I to było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że się spodobało.
Tak.
Dzięki za ostatnie pięć lajków, mam nadzieję, że teraz będzie mm, <laughs> też jakoś tak.
Ej, kręć głową na pożegnanie.
Mm.
<laughs> To zawsze mnie rozśmiesza.
Mm.
<laughs>
No dobra, więc pa!
Palec.
<laughs>